Cześć, witam Was na kanale Olo i Jula, z tej strony Olo. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak układać kostkę Skweb. Jest to jedna z prostszych kostek tak naprawdę i nie potrzeba dużo, żeby nauczyć się ją układać. Raptem jeden algorytm. No, także przejdę już do pomieszania, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. No, kostka jest chyba już pomieszana. Dobra, dobrze to jest. Ok. To na początek na logikę układam pierwszą warstwę i ja sobie zacznę od białej. Tu na przykład mogę dopasować jeden róg. I tu mam zielono-pomarańczowy, więc i tu mam pomarańczowo-niebieski, więc on będzie tutaj, bo to jest pomarańczowe. Tak, widać. Więc tak. Oj, coś za łatwo to idzie. Chyba sobie będę musiała przemieszać. Teraz. Dobra. Tak. Teraz mam na swoich miejscach oba narożniki, tylko że źle obrócone. I teraz robię coś takiego, że podstawiam sobie ten narożnik do góry. Tu mam po tej stronie biały, podstawiam w tą stronę do góry. Teraz obracam i teraz zjeżdżam. Tak. I teraz to samo z tym narożnikiem, tylko że w drugą stronę. Po prawej mam biały, więc na lewo wysuwam do góry. A, tutaj jeszcze wrócę tym narożnikiem może. Do góry. Obracam.
I tak. No i teraz wracam tym, który mi się odsunął. I tak cała pierwsza biała warstwa jest ułożona. Teraz będę układała te centry. I tutaj, jak widać, na górze jest center pomarańczowy. On ma być tutaj, bo tutaj są dwa pomarańczowe narożniki. Więc robię teraz taki algorytm. No. Gdyby teraz tu widzę jest żółty, więc teraz postawiam go byle gdzie. Postawmy go, załóżmy tutaj. I ten algorytm zamienia ze sobą te dwa z przodu i górny center i te dwa po bokach. No. Tak, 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 tak. I tak do skutku ten center, który jest na boku, postawiamy na odpowiednie miejsce. Teraz niebieski, teraz czerwony. O, tu będą ostatnie dwa razy. I teraz jest ostatni raz, bo jak widzicie tutaj te dwa są zamienione i te dwa. Tak, i teraz centry są na swoich miejscach. Teraz widzę, że mam tą prostą sytuację, jeśli chodzi o narożniki. Więc ja sobie przemieszam trochę. Dobra. I teraz jak mamy taką strzałkę, jakby, to ustawiam sobie po tej przekątnej, żeby tu był żółty, tu, tutaj z boku i tu z tyłu. I robię tak. Ten algorytm, ten sam algorytm co wcześniej, tylko że dwa razy. Tak. I teraz mam tą prostszą sytuację, kiedy tutaj są dwa na jedną stronę, a te dwa są na dwie przeciwne strony. Trzymam to tak, żeby te dwa były po mojej lewej. I znowu robię ten algorytm dwa razy. Tak, i Skweb ułożony. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Jakby coś było niejasne, coś źle pokazane, to piszcie w komentarzach, ja Wam wszystko wytłumaczę, jak będę umiała. No, to widzimy się w następnym filmiku. Pa!